Teraz widzimy wirka w powiększeniu sto dwadzieścia osiem razy. Wirki to gromada płazińców, które są wolno żyjące i nie są pasożytami. Są to zwierzęta bezkręgowe, które można znaleźć w wodach słodkich i słonych, a także w wilgotnych środowiskach lądowych. Większość wirków lądowych jest aktywna w nocy i ukrywa się w wilgotnych, ciemnych miejscach, takich jak opadłe liście lub gnijące drewno. Wirki mają spłaszczone i wydłużone ciało, pokryte jednowarstwowym nabłonkiem komórkowym. Pod nabłonkiem znajduje się warstwa mięśni gładkich, które umożliwiają bardziej złożone ruchy i zmiany kształtu ciała. Jednakże wirki mają także rzęski na spodniej części ciała, które służą im do poruszania się po powierzchni wody lub podłoża. Niektóre wirki mają oczy, które pomagają im wykrywać ruch. Potrafią również zmieniać swój rozmiar, mogą zmniejszać się w przypadku głodu i powiększać się, gdy są dobrze odżywione. Teraz przechodzimy na powiększenie trzysta dwadzieścia razy. Wirki mają zdolność do regeneracji. Jeśli zostaną podzielone na części, każda z nich może regenerować się i stać się osobnym organizmem. Wirki mają prosty układ pokarmowy z jednym jelitem. Układ ten może być prosty lub rozgałęziony. Trawienie odbywa się stopniowo, co oznacza, że kolejna porcja pokarmu jest pobierana w momencie strawienia poprzedniej. Wirki są głównie drapieżnikami lub odżywiają się martwą materią organiczną. Ich dieta może obejmować małe, jednokomórkowe organizmy, małe bezkręgowce, a niektóre wirki są roślinożercami i jedzą mikroalgi.
Dziękuję i zapraszam Was do oglądania moich kolejnych obserwacji pod mikroskopem.